Zulu Tango jedenaście dwadzieścia, operator Grzegorz, Q T H Dublin, Irlandia, stacja Q R P, proszę bardzo.
No pięć jeden, pięć dziewięć, także bardzo ładnie, modulacja, wszystko, nic dodać, nic ująć. Krótki filmik wrzuciłem na grupę, to zobaczysz, jak ja cię odbierałem. A teraz nagrywam, bo być może bym wrzucił na YouTube, panie Grzegorz. Także proszę, Zulu Tango, jak to jest jedenaście dwadzieścia, Grzegorz.
No Józef, już zobaczymy, to jak tutaj zamodulujesz coś w moją stronę, to ja cię też nagram, odsłucham sobie za chwileczkę. A tu był nowy kolega z nami, więc nie wiem, czy go Józef odebrałeś. Może się też uda zaprosić do grupy D X-owej, C B D X, także wiesz, niech się, niech się grupa powiększa, bo tu fajne informacje są właśnie, elegancko. A ty Józef, jak tam dzisiaj, kurczę, wszystko w porządeczku u ciebie, jak zdróweczko?
Słuchaj, zdrowie jakoś się kręci, nie? Byle nie było gorzej, także wiesz, jeszcze na umyśle sprawny, żeby nie było gorzej. <clears throat> Rozmawiałem i z Grzegorzem z Karoliny, nie, z New Jersey, z tym, z Krzysztofem z Karoliny Północnej, z tym, z Michałem z Karoliny Północnej, także trochę łączności narobiłem, z Rafałem z Irlandii, z tym Oscar Sierra sto sześć, trochę łączności narobiłem.
Tak, Krzysztofa właśnie i Grzegorza też słyszałem, nawet z Krzysztofem tak na szybciutko zrobiliśmy łączność. Ja tu dzisiaj Stany słyszę tak na Santiago jeden, no i taka modulacja gdzieś na czwórkę. Ale teraz się troszkę mi tutaj ruszyło w tą stronę, no bo teraz idzie ku zachodowi, no tam im się otwiera, a znowu Polska pewnie będzie słabnąć, ale no póki co, no kurczę, jest która piętnasta dwadzieścia siedem, u was szesnasta dwadzieścia siedem, no i sam widzisz, jak to się wszystkie te warunki, jak to te warunki się utrzymują. No perfekcyjnie po prostu, no idealnie. Super, kurczę, super. Aha, miałem cię nagrać, kurczę, zapomniałem, poczekaj, włączę sobie telefon.
Nie nagrywaj mnie, bo jak ja się słyszę, to normalnie, wiesz, szlag mnie trafia, że taka brzydka modulacja.
Zosiu, bardzo ładna modulacja, bardzo ładna.
O, tu mamy Oscar Sierra trzysta, oddamy mu mikrofon. Panie Grzegorz, wpuść pan Janka.
No to proszę Janek, jaką tam Józef masz brzydką modulację, co ty kurde, elegancka, fajna, radiowa, bardzo ładna. Proszę, proszę, proszę Janek.
Dziękuję za wpuszczenie. Dzień dobry, miłego popołudnia, Janek wam życzę dużo zdrowia. Oskar Sierra trzysta, operator Janek. Pozdrawiam, Centralna Polska, Ziemia Łódzka.
Pięknie Janku, piątka, dziewiątka w Dublinie, czyściutko i sto procent czytelne. Tam do Józefa wysłałem na grupę, to znaczy do Józefa na grupę wysłałem, ale Józef sobie pewnie zobaczyć będzie chciał, jak go słychać w Dublinie, w Irlandii. Także super. No u nas tu Józef takie jeszcze info pogodowe, świeci mi tu słonko prosto w pysk, że tak powiem.
Mój boczny pysk. <laughs> A i ten, i to, i tak jeszcze spójrzmy na temperaturę, no to jest dziewięć stopni w tym momencie. E, także bardzo ładnie, dzisiaj dzionek piękny. Ja skończyłem o jedenastej godzinę pracę, wyszarowałem się, kurczę, troszkę tam posprzątałem kuchnię, e, pranie sobie porobiłem, no obcy się niestety jest samemu, więc trzeba o swój e, e, część tylnią zadbać samemu, kurde, no cóż, no taka, taka jest, kurde, e, taka jest niestety dola tutaj nasza. A, i co? No i mówię, dobra, odpalam radio, coś tu jeszcze ewentualnie spróbuję za, zamodulować, proszę.
Słuchaj Grzegorz, a kolega jak chce na grupę do nas przystąpić, no to byś musiał podać numer telefonu jego, czy on wejdzie do mnie na stronę na Papa Tango zero osiem, jak w goglach wpisze, to tam jest kontakt ze mną, może się tam, wiesz, podać numer telefonu, czy jak.
No to już zapytam, bo tu rozmawiałem przed chwileczką z taką stacją, która się uaktywniła po jedenastu latach. Ja bardzo przepraszam, ale zapomniałem sobie imienia. Jeśli jest na częstotliwości, to proszę się odezwać.